Kico złodył hajki i dwa myk.
Ja, Boli i Kasper gramy chieftainami z tyłu.
Dobra, oni mają tysiąc elo.
Infi?
No ale oni ogarniają, bo to jest, to jest nowo założony klan, ale oni ogarniają.
Tak. Tak.
Ja kojarzę tam niki.
Kasujcie, kasujcie.
czterysta, Ebra.
Ebra, Ebra. sześćdziesiąt.
Skizu, schowaj się.
Skończycie go dopiero.
Przeszą, przeszą medy, przeszą medy, przeszą medy.
Nie dajcie się zblokować. W prawo, kiwka.
Nice.
Ej, C S-em pomóż Achilu, zabij C S, zabij, zabij lighty
dziewięćset siedem?
Kurwa, podpalił mnie.
C S-em.
Kasujmy, kasujmy ten środek.
dziewięćset siedem, dziewięćset siedem, dziewięćset siedem, skończmy go.
Kurwa!
Nice.
C S-em, C S-em zabij Hila.
Zabijcie Hila, info, czy Hila zabijcie?
Tak, zabijemy, dawaj.
Dajmy tego tysiąc pięćset, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset.
Kończysz one shota?
Na traku jest.
Nice.
Może jeszcze cofnij, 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 cofnij.
Ja go nie przebiję tam.
Ja nie mam kierowcy.
Estobek.
Nice.
Naut jest, uważajcie, naut jest.
To od kamyka.
Dajcie, nie wypychajcie ich, nie
Po prawej, po prawej chieftainy są, po prawej chieftainy są.
Dobra.
Musimy grać Peter, Kasper, dawaj na to chieftainy po lewej.
Prawe, prawe, prawe.
Po prawej w sensie, woli musi... Yy... No bo dobra, nie, z Kasperem.
Chill, chill, spokój, spokojnie, spokojnie.
Mamy crossy z heala, tylko się nie...
Jest zajebiście.
Z heala się nie wyjebmy.
Nie wyjebujcie się pod kamieniem.
Kasper, zagrajmy to
Ej, tu jest, tu jest, pikują.
Dobrze.
Nie możecie nie jest chwila tylko?
No gramy, spokojnie.
Oni sami pikują pod nas.
Spokojnie, wszystko jest elegancko.
Tylko wy nie pikujcie.
Dobra, Amadeo, skończ to chieftaina.
Tak. Nie.
Nice.
No Medea już możesz tam wypychać.
Nice.
Dam mu jedną. Dobijam.
No, dingo ogarnąć.
Działo mi zasłoni.
Proszę kurwa do mnie nie strzelać.
Dobra, strzel laga dostałem.
Mózgu.
Ale to są zjebane tekstury.
Pięknie. Pięknie.
Ale oni są dobrzy przecież.
Nie no, nawet kurwa kierka close, nie?
No, nawet mieliśmy pora, ten, straciliśmy trochę H P, było dwadzieścia trzy do dwudziestu jeden.
Ten tam pożar dostałem na wjeździe, tam laki.
To oni z Metoksów przeszli tam. Z tego co widzę.
No tam jeszcze
Dużo tych ników tam jest.
No i orange.
Mówię, te przygłupy Majki Go Kart wygrały tam kampanię zimową.
Nie, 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 to jest inny klan.
Infy.
To jest inny klan, oni tam mieli tysiąc pięćset elo.
Tam jest, tam jest Infe, a to jest Infi.
Nowy klan założyli, kurwa, no ale ludzie ci sami, no.
Mm.
No właśnie.
Podobni ludzie, no to ko kojarzę tych typów, kurwa. No to...
To jest Devi jest.
Tu macie podaj
Ten klan już był dawno, ten klan. Tylko tam przeszli pewnie, czy coś.
No,
No bo tamten ojebali, nie? I taką samą nazwę zrobili, no zobaczmy.
Siódemka niech skida na tego y, Ebra, bo on tylko to ma.
No tysiąc elo tu mają stary, to, to jakiś klan...
O! Wezmę ten
To są ludzie z V T W.
Możecie wziąć dwa krany i dwa C S-y, kto miał czołgów.
Tam ten mogli sprzedać, ten kupić, kurwa, no bo oni
Dobra.
O.
grają o wiele, to jest ich pierwsza bitwa B T W.
Jeszcze na tarcie.
Tak, jedną zagrali. Wygrali. To jest druga.
Bo ja nie wiem, czy ja chcę to wziąć, bo ja trzy strzałów to nie chciałbym tylko oddać.
Szkoda, że nie mamy jakiejś.
Wezmę C S.
No weź krana z banie.
Nie C S-a?
dwa sześć zero Orange, a co ma Orange jeszcze?
Orange nie da, dwa, da, da C S-a Orange.
Ja mam krana i C S-a.
Daj C S-a.
A, a jakby... Czekaj, a zróbmy tak, że... No i C S-y pchają krany, co?
No tak, właśnie to chcę, tylko że nie dają...
No. No jest git, dwa C S, dwa krany, nie?
No i reszta chiefy. Jeb.
Ja mam, ja turbo biorę, dobra.
A no wszystko tu na turbo i H P, nie?
Mhm.
Kiedy ostatnio nawet co może jebnąć H P boosta, kurwa.
Tylko to
Z byczka się wjebać w Hebra i wygrać.
O, autostrada nas zadali.
Hmm? O kurwa. Logo zmieniliśmy, widzę, no to ładniejsze.
Tak, no.
Coś ci przy... Ja wchodzę, w- dwa dni byłem w robocie, patrzę, kurwa, szóste miejsce, co to kurwa się dzieje?
No widzisz?
No. Cały tamten tydzień to chłopie, tryhard.
Kapie, słyszałem, do roboty poszedłeś teraz, kurde.
Ja robię, chłopie, robię od trzy, piętnastego maja.
Tisek?
Co?
Twierniczysz.
To, to jest Czaki na zdjęciu?
Ale zawsze byłeś na twierdzy.
No ten, który szuka dziewczyny, kurwa.
Bo do września miałem tylko pierwsze zmiany. A teraz, mam nocki, drugi je.
A, teraz masz zmianę. Uuu. To tak jak ja chodzisz teraz. A może sobie grać na nocce przecież. Na laptopie.
Nie.
<laughs> Ja gram.
Nie mam, nie mam laptopa pierwsze, bo jest...
Aha. Encorem pogadam, może ci wyślę, bo on ma takiego starego.
A po drugie się wkurwiłem, bo takie ceny s- powiedział mi dzisiaj.
No,
A, bo ty byłeś komputer zamawiać.
Tak, ale...
chyba nie.
I chyba na tym się skończyło, że byłeś tylko tam.
Oj.
A za ile chciałeś zamówić?
Tak.
Za trzy koła?
O, nie, cztery, cztery i pół.
No przeceny ostatnio było na X-komie chyba.
No.
Black Friday.
Dobra, y, dwa C S płacie, dwa krany na C jeden, z resztą chiefów. Ebrem graj tutaj tak, żebyś nie zginął po prostu, bo medy tu mogą jechać.
Moim zdaniem Ebrem chyba lepiej jak C jeden by otworzył, nie?
Ja pcham S siedem C S.
To ja chcę.
No,
Czy jak wolisz teraz otworzyć?
C jeden
To lecisz.
Bo on nam wtedy ich policzy, a środkiem spotnie może zginąć za to, nie? Ważne jest kapi na tej mapie, żeby odpowiednią liczbę... Jak walą się C jeden, no to prosta piłka jest, ale jak grają coś innego niż C jeden, to żeby, wiesz, odpowiednią liczbę cofnąć na bazę, nie za dużo, nie za mało.
E, ja, Wolim i Kasper gramy we, we, dwu, we trójkę od lewej w, tym, w tej rynnie.
Kapi nalot ma, nie?
Reszta z No to gra od lewej.
Ale jestem szybki do chuja. Fajnie, fajnie.
Gdzie jest ten kran nasz?
Dobra, chyba się napierdalamy, co?
Ej, Ebr, Ebr!
Wyjebane, nie zatrzymujcie się po niego.
Ej, pchaj mnie, kumplu!
To co skręcasz?
To chyba nie chcę
I dziewięćset siedem tu będą Michał, nie wiem, czy ten czy w tym nie powinien się tym zająć.
Dobra, dzięki.
dziewięćset siedem tutaj była jedna.
Zostać? Zostać czy ja?
Tak, tak, tak.
Wypchajmy ich, wypchajmy. Tylko uwaga na lot.
Kontrować się.
Na nalot, nie?
No ja zostaję, okej.
Daj, trzy ostatnie ci zamówiłem. Wolim Kasper. Jeszcze.
Gra- Gra, grajcie w linii, grajcie w linii.
Strzelę się i Tisek.
Nie, Peter.
Ale to jest uważajcie.
Tego z prawej, Alfę!
Kasujemy to z lewej.
Chodź Kasper, wieź i gramy, gramy. Jest nalot?
Nalot
Ale Rzucaj, rzucaj, rzucaj szybko!
Rzuć, rzuć nalot, kurwa.
Kasujemy to po, po
Nie dajcie się wypchać, nie dajcie się wypchać. Chujowo to wygląda. Kwarcyk, dojdź tu do nas, bracie.
Wolim spikuj, dobierz go?
Jechać C S-ami na dupę?
Tak, tak, musimy.
Tak, tak, kasujcie.
Za, zasłońcie mnie, zasłońcie.
Po prawej, po prawej przyszła.
No
Ja skończę tego sto.
trzysta jest, trzysta jest na skończenie.
Nice.
I tego Zejna, Zejna ty macie.
Wbijamy się, wbijamy się pełnej.
Ej, zjadłem, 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 Wolim dawaj.
Do, dobicia polo, nie, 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 nie.
Tylko trzysta skończyłem.
trzysta, trzysta, dwa, dwa, trzysta, jeden, pięćset, dwa, trzysta, jeden, pięćset.
Ja
Jedź C S-em, jedź Max, jedź, Max, jedź!
Dam pięćset, dwie sekundy.
pięćset gościa sfokusujcie.
Kończę pięćset, kończę
dziewięćdziesiąt. Nice,
Dominujcie, Gustlik, masz H P, bracie, graj! Nie bój się ich.
Dam siedemset.
czterysta! czterysta, pany!
Tutaj dziesięć.
dziesięć H P, nice. Magic Haze'a gra Kapi z, Kapi z Wolimem.
Faba, faba,
Dam siedemset, dam siedemset.
Dam siedemset.
Dominujcie, cały czas grajcie.
Magica Haze.
sześćset, sześćset.
dziewięćset siedem tu.
Dam sześćset.
sześćset sześćdziesiąt.
sześćset, sześćset, sześćset.
sześćset trzydzieści tam jest.
Peter, skończ, skończ Medaruskiego, Peter.
Ej, bo Gust...
Wolim, przyjmij za Kapiego peskę.
Nice. To jest konka.
I go ujebiecie, konia teraz. Nice, nice. Fajna walka, fajna walka.
Nice, chłopaki.
Ale to wyglądało, ten pierwszy nalot wszedł im szybciej.
To trochę, no Kapi zapomnieć na odwrócić.
No cały nalot na mnie chyba wszedł.
Wiesz o co chodzi.
No, ale na, nasz zrobił cztery koła.
Mieliśmy trzy tysiące mieliśmy straty od razu.
No tak, ale
No,
no, no, no nalot jest pojebany tutaj, no. Ale gdzieś zagraliśmy.
Powiedziałem, Dam trzy pestki elo.
Sorry ten, yy... no. Kamil.
pięć sekund
Ciągle mi za dwieście wchodzą.
A fajna, fajna bitewka na close była taka.
No, pięknie.
Ile tymi kranami daliście pierwszy magazynek cały?
No ja dałem trzy pestki i chuj, no do spania.
Nie, nie dałem.
Nie, to jak, jak trzy do spania to git, nie?
No niby git,
Ja dałem dwa magazynki też do spania, bo potem nalot na mnie.
No, Żeby przebijać tu większość, nie?
Ale nie przebijesz każdego pocisku.
Uff, prochujówka.
Dealer.
Widzisz?
Co gramy?
Wziąć Monty?
E, nie.
Te medy czy nie?
Manti?
Z tej strony medy po pierwsze. Dajmy tak, pięć chieftainów, dwa ebry, jeden C S, reszta e, dziewięćset siedem.
Ebola nie chcesz żadnej?
No, jakby ktoś, ktoś bez tego, bez czołgu, to może dać jedną ebolę pod mida.
Dobra, ja ruskiego meda daję w tak.
Orange, daj C S-a. Amadeo, daj ty ebolę właśnie.
Dobra.
Ile Chieftainów jest? sześć, siedem. Dobra, To ja dam jeszcze ruskiego meda.
Siedem. Ja też dam.
Wolim.
Hmm?
Chcesz na loty?
No można dać.
Dobra, i lecimy.
Lecimy dur.
Oj tak.
Lecimy, lecimy, nie śpimy.
Gramy później z H osiem?
Można.
A kupisz mi czołg?
Yy, spierdalaj.
Ile lat mają, co jest?
Chiefów.
Co jest?
Czterebry, kurwa.
Chuj, no to pasywnie muszę, bo się wyjebie.
No, pasywnie to będzie jeszcze
Ale cię będę ścigać, kurwa.
Pa, oni w dwójkę to wyczyszczą i w dwójkę to i chuj.
Zobaczę, cie, ciekawe co oni zrobią, no.
Tego nie
Dajmy ebolę pod mida.
Okej.
trzy, dwa chieftainy do lasu z, jed, z jednym dziewięćset siedem. O nie, z trzema dziewięćset siedem. Resztą stójmy na torach po prostu.
No to te trzy co są, te trzy co są zrespione, nie?
Ja postawię tu.
Tak.
Max, Akwarystek, Lisek.
Co tam prawo grać, jak oni-
No i jeden tu, tu safe, i drugi no, no ty jedź, nie wiem.
Możesz mi da otworzyć i później tam.
Dobra, No
No
C S hila, C S hila. Co jednym chiefem jeszcze strzelaliśmy.
No to jest
Może, możesz Skittles, Skittles weź tego krzaka i jak on by przeskakiwał, to damy mu pestkę, nie?
To lecą dwa i mi...
Co ci
Nie, z krzaka, z krzaka, nic ci nie dadzą, nic, ty nie przeskakujesz, C S na heala, tak.
Z krzaka to tak, no.
Chcesz Chiefa kapi na heala, czy nie?
No pestkę, dawajcie.
Pod hila można.
Dałem.
Dostał.
Ja skoczę.
Jednego ebra mają czterysta. Można dać mu jeszcze jedną.
Eber.
A, za zero.
Tam dwa ebry pchają. Dwa ebry pchają.
Ebry, to będzie tego, nie?
Trzy.
To ro- rotujmy medy, rotujmy medy. Chieftaini nie grają do mida.
Chieftainem z C S-em zjeść z heala?
Nie, daj mi heala
Tymi medami tutaj pojedźcie. Ej, nie można przeczytać tego Chase'a?
Tak, tak, tak.
Ebra, ebra, ebra.
Chieftainami dojeżdżają do mida, do mida.
dwieście, dwieście ebra może.
Ja...
trzysta, trzysta ebra.
Co oni o cię mówią?
Nie płacz, jest kurwa.
Je- Cofnij jeden chieftainem i graj tą stronę. Z Ebrem, gdzie jest Skittles?
Dobra, lasu nie wiem.
Ej, jeden las jest zamknięty.
Ej, Kapi, nie możemy dojechać tam do nich tutaj?
Amadeo, jeden las jest
O, ten las jest.
Skittles, musicie jechać tą stronę i zam zamykajcie to.
I wszystkie lasy są na hitach są.
Y, dziewięćset siedem tu jest, y, tutaj gdzieś.
Oj,
Musi dać damage y, z lasu, kurwa, w to jak oni pikują.
Jest dziewięćset siedem.
Nie wiem, czy ktoś tu nie może podjechać. Bo podjechać trzeba.
Podjadę.
Podjechać tu?
No, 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 no.
Skilla,
Możesz podjechać, możesz podjechać.
Chief.
Ebre musi to sprawdzić.
No tylko uważaj, żeby nie wjechali.
Tak.
Nie wiem, nie możemy lasu puszcząć, kurwa, kapi?
A, oni tu coś mają, czy nie?
Możemy.
Dawajcie, puśnijmy las, puśnijmy las.
Tu jest
Wszystkim.
Trzy pestki są.
dziewięćset siedem tu jest gdzieś.
My będziemy tutaj gdzieś, wy picie, pikujecie agro, żeby nam pas plecy nie dawali.
To dojeżdżać C S-em tutaj do końca?
Nie, stój na
Mogą tam mieć med jakieś ukryte.
Nie, sna- snajp, Hila, z hila masz mida na kurwę bracie.
Jest alfa.
I- w- w tym-
Nie, ja dostaję spota, jak dojeżdżam do tego krzaka.
No i co z tego, kurwa?
Sygnał.
Spota mam
No bo
Chieftain, chieftain ci pierwsze.
Chieftain.
Woli Kacper, gdzie jesteście?
Dupskiem gość.
Ta, też mam spot, on jest na jeden.
No strzelajcie, git, git! Ale razem ten las, kurwa, co jest? Las jebany mieści jechać.
Będą się we, wle, we mnie wlewać chyba.
One uciekają, uciekają oni.
Kasper, róż dupsko, masz full H P.
Na przejeździe, oni uciekają do środka teraz.
Chieftainem tym uciekaj tam, uciekaj tam tym chieftainem.
Ej, a może byśmy zostawili dwa medy na spot tego?
Nie, Ebra zabijcie, kurwa, nie mieszaj, bracie. Rozciągnijcie ten las jebany.
Ej, ten chieftain z mida dobija go
Trzy Ebry są na healu.
Okej. Wygrajmy las po prostu i tyle, no.
Dobra, mam go. Las teraz, Prze, prze, przelewają się tam.
Ej, strzelę, cofnij się.
No to dawajcie damage, tego ostatniego złapcie.
Medami zaraz tu trzyma. Reszta ich...
Na lot K D, na lot K D na mnie.
Słyszycie?
Nie, po, wystarczy tak wyjechać go zabić, go kurwa, tak, króćcie, nic nie mawia się, króćcie tymi.
Med, medy tylko.
I, a dwa medy cofną naszą bazę, szybko.
Tak, tak, tak.
No to dawaj.
I, i rozciągamy wzdłuż torów, zabijamy tego zjeba i, i bierzemy im to. Trzeba, ty nie powinieneś przejeżdżać przy kupie.
Tu, ej, medami z prawego, to i tu.
Szybko, bo strzelec zabije.
Stąd medami cofnijcie, nie?
Amadeo, jedź do przodu, jedź, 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 jedź. No przebiję pewne pechy, chłopie. Podjedź pod to.
Oni będą próbowali repuszować im.
Nice.
Dasz radę medem to im zająć, to będzie boszo.
Tak,
Amadeo do lewej.
Gustik, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin.
Oni puszują.
Górka bije. dziewięćset siedem, uważajcie tam.
No dobra.
No dominujcie mi dajmo, co?
Light, light.
Musicie grać z tamtej strony, jak macie H P. Bo oni nas tu puszują.
Kapuj.
Przy, musicie grać tymi, musicie grać tymi, nie możecie snajpić już.
To, to musi grać to.
Cza czas na snajpę się skończył, nie? Tego chiefa, kamikaze mi przestrzelcie. Ej, Kasperek!
Kasperek, jedź.
Kasperek! Chiefa?
Jakiś dekap będzie?
Kurwa, poszło.
Kwarystyk, skracaj tędy,
Jedź, Amadeo, Amadeo, jedź do przodu, jedź do przodu, przejedź, Amadeo, przejedź.
Jadę, jadę, jadę.
Kasper mi da... Ej, dekap, dekap, dekap! Radical dekap, bracie!
Jedź, jedź tym medem, jedź tym medem, Max. Jest, dziewięćset
Jest, przecelujcie, przecelujcie.
Nice. Jedź, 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 jedź.
Jedź dalej, Ebro musisz spotnąć.
Spotnij medem.
Ebro musisz spotnąć, kurwa.
A Kwarystyk mówi tędy jedź.
Ebra nie mam.
Ja porobię tą
Ebry, Ebry, przecelujcie.
Ebry, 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 Ebry. Nice.
Za zabijcie tych na kapy teraz. Zabijcie na kapie, za wszelką cenę. Już ma, jest spotnie, musicie jechać, kurwa.
Dajcie pechy. Ebra, Eb trzyma.
Wygrajcie heala, wygrajcie heala. Kasper, tu podjedź, tu podjedź, Kasper.
Ja mam, mam.
Nice.
Ale podjedź tu, bo się raz wykurwi. Wygracie heala czy nie?
Ja wygram, wygram, wygram.
Heal jest okej.
A Kwarystyk zabij tego. Kasper nawet za wrakach dasz radę.
Przejmiemy sobie.
Ty, za, za, Trzymajcie.
Wtedy Ebry cię będzie dymać.
Nice.
Dobra. Dobra, tam co zróbcie.
Teraz będę farmił mida.
To dziewięćset siedem na szóstkę już jeden może, Nie?
nice.
Ten Ebry cały czas do Kaspra strzela. Ruski będą możesz rozciągnąć las, imo.
Już jadę.
Ebry strzela do ciebie Kasper cały czas?
Nie, nie.
Do mnie strzelił przed chwilą, tutaj jest.
No.
Akwarystyk na spocie jesteś.
Te, te, teraz podejdź, Kasper.
Tisek i Kapy powinien się rozciągnąć kurwa ich stronę. Ebr cały czas strzela do tego.
Drzewko tu się przełamało.
Bo, bo, bo tu jest ten dziewięćset siedem, więc...
Kacpra będzie spotował. Ka
Nic Kasprowi nie zrobi. Po prostu tym medem zajmij to, jest git. Tisek nie może, bo ma trzydzieści dziewięć H P.
Tisek może mnie stąd jakby
Tisek za sześć powinien grać i dawać w tego gościa, tym nie zgin. To jest ważne. I Hebra ma zero, nie?
Mm, tak.
No to, no to zero. Na hita jest. Jesteś w stanie tym pojechać linią krzaków, myślisz? I do Kaspra i wjechać w tego meta?
Myślę, że tak.
To dawaj, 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 dawaj. Kasper, żeby met nie, go nie spotnął, weź spróbuj sproksować meta do lewej.
Jest tutaj w tym krzaku, nie? Gdzieś tutaj jakieś drzewo przewracał. Nie, nie, tam, dobra.
Nie, tam jest dziewięćset siedem.
Bo ja go nie spotnie. Dobra?
Jak to za to mógł w sumie.
Nie uciekł?
O, od kogo dostałeś?
To. Jest met, jest met. Dobra, git, nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj. Kto dostał? Aha, Wolim, dobra.
Co, we dwóch?
Nie, jeszcze nie, najpierw ta ekipa niech pojedzie.
Nie spotuj się.
I wy wtedy w dwóch wjedziecie w tego Chieftaina, a my w dwóch w tego. A ty celujesz, okej?
Mhm.
Ten Eb jedyny Ebry może was strzelać, ten was nie strzeli, możecie jechać lasem jak szefowie. Jest, zabijcie go!
Łapać.
Nice, nice, nice. No jest pięknie.
Dzieje,
Bez spota, a teraz mam spota.
Daj Kasper, lepszy jesteś. Super, Kasperek.
nice.
Ty weź z góry, a ja...
Wejdźcie w niego, wejdźcie w niego.
Dawaj w niego, dawaj w niego.
Teraz, bo on tamten zjechał,
dziewięćset siedem, dawajcie w niego. Z tym Pewne pecha jak Foresty.
Napraw Amuraka.
Nice.
No jest git, jest git, wszystko. Oj, akwarystyk na bok. A nie klej, nie klej, nie klej, Kasperkowi zostaniesz, bracie. Akwarystyk, co jest kurwa?
Ty się dobierz go?
Nigdy się nie kleimy. Legnica się nie przytula, co ty?
Kto
nice.
Kurwa, ładne close.
w policji.
Ale strasznie długo wam rozciąganie lasu zajęło.
Tak.
I szczale jesteś przygłupem, że przez minę się przelałeś. Nie? Mogłeś żyć w tym wale, wiesz o tym? Halo, szczele?
Możliwe.
Możliwe? Je jedzie pięć czołgów po jednego gościa, ale ty też musisz pojechać.
Strzela, nie?
Demesz na jebo niby.
On z domi wyszedł, ale Nomi z niego nie.
No kurwa, powiedzcie jak zrobicie kurwa choć cztery K.
Zrobiłem.
Miałeś pozycję, zrobiłeś, no.
Co?
Jak gramy? Autostradę.
O, tą stronę mamy. Dajmy tak. trzy C S-y. trzy B R-y.
Ja na Ebra trzeciego wskakuję.
Które się nie rozdają właśnie.
Sam C S.
No w ostatniej bitwie było ciężko.
Nie, wolimy, ktoś, kto nie ma e, tych czołgów nie da.
Co jak cztery versus dwa Ebry, no to w sumie...
Nie no to
łatwo się rozlać.
Trzy C S-y mamy, dobra.
Ich też, ważne, że ich rozlało bardziej niż...
Wolim, y, dasz Leoparda?
Mhm.
Czekaj, Orange ma na C S-ie i Max. Max masz H P?
Mam.
Może jeszcze jedno C S dać?
Nie no, trzy trzy chyba git, nie?
Jak będą, bo Leopard będzie grał z bazy. Będzie coverował tego Ebra, aby się ulewali na niego.
No.
Nie, nie zdziwiłbym się, jakby wzięli pięć lightów za to.
trzy C S będziemy grali do końca. Z czterema chief, z pięcioma chieftainami, co będą grali tu na góreczkach. Reszta na razie to jest baza, bo mogą puszować też miasto. Albo kampa. Jak kampa, to ciężej się rozbija w tą stronę.
Ja moduł zmieniam i daję ready.
Dobra, jest git line-up.
Fajne. Rankedy. Max, złota liga, Skitter, srebrna, ja brązowa.
<laughs> Jeszcze badge by się przydały.
Kurwa. Się
Złoty, srebrny, brązowy.
A wy już dostaliście te, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie. Gold tylko przed Jobi.
No ja, ja dostałem, zaraz ci pokażę, Peter.
Tak? Dawaj. Tego na dupie?
Z, z, wiecie, że za nich plus zero dostajemy, nie?
Hmm, Szkoda.
No tak.
Niestety.
Przyjemny jedną, zobaczymy ile na minus.
Szczerze, to tak nie powinno.
szesnaście.
Bo oni wygrają, no chociaż tyle.
Powinno być da powinno
Oni dopiero zaczęli grać, nie?
Oni za nas piętnaście czy tam szesnaście dostaną.
szesnaście.
piętnaście jest max.
Ja bym przejechał i bym zobaczył, ile spadnie.
Ale- To jedno, ale imbo kurwa ładna.
To się kapi kurwa zje.
Tak.
No bo oni sobie nie są, są dosyć dobrzy.
No dobrze grają, no te, te bitwy nie są takie easy winy, nie?
Wykurwisz się, to dostaniesz gołą dupą w pysk.
Nie, są ładne na close.
Chyba najbardziej close bitwy od tygodnia.
No.
No oni mocni są.
Fajny materiał będzie, pozdrawiamy YouTube.
Ciekawe te cztery ebry były.
Dajcie suba.
A to śmierdziało mi lasem od razu.
Ale za dużo, tak szczerze.
Dzwoneczkiem.
O kurwa, się
Uuu, i się podają po
Ale kampa, nie? Nie no, podają się, a H P mają kurwa pięćset sześćdziesiąt mniej tylko.
O, dobra.
Strzelę teraz.
Tak.
Manti wyczyścić trzeba i chuj.
Y... Jeden Ebr gra to. Otwierasz tą y, góreczką, co nie?
Mhm.
I w czternastu grają.
Dwoma Ebrami dusicie. Co jeden może jechać pod mostu, jeden graj to. C S-y gracie to. Leopard na razie z tego domku albo z bazy. A Chieftainami dusimy miasto.
Tak
Nie, no, graj to co chciałeś, oni też to mogą przejechać.
To, dobra, grajmy to, grajmy to wcześniej, ale potem będziemy miasto grali.
Zagram tą górkę
Jechać tam się?
Tak, tak, pięć chiefów tam.
Tak logicznie to nie może być stać Mati, albo tu, albo
A reszta?
Chyba, że-
tu, albo
O, u nich albo będzie ćwiartka, albo full miasto. Jak jest full miasto, to, to jest żaden problem roz, no, odbić to miasto.
Tak, bo tu są lepsze pozycje niż w mieście na wieżę do Chieftainów.
Ja nie mam pojęcia, jak to się otwiera na natarciu, jak mam być szczery.
Gdzie co?
No tutaj, kurwa, nie...
To jest czysto, czysto.
Tu gdzieś będzie ten Manti chyba, nie?
Tak.
Możemy wyczyścić może początkowe tempo.
Ale Skillers nie przez most, pod mostem.
Eber.
Ebra?
Ebra kasujemy.
Dobra?
No chwila, kurwa, jeszcze nie dojechaliśmy.
Nie mam tego, kurde.
Podjechać tu, czy nie?
Pięć w tym tu nie gra.
Kapi.
Poczekaj, niech czafy dojadą wszędzie na snajpę.
wyjąć po prostu.
Czafy niech już do miasta startują teraz, jak wiemy, że tam tego nie grają kapi.
To duście wszystkie, ja zostanę jednym chieftainem i Leopardem chodź do mnie tu. Reszta czafów niech rotuje do miasta.
Bez sensu ta pozycja jest.
Dobra.
To chcesz, żebym podjechał tu, czy nie?
To ty się, ro- jak się rozlałeś tam? Pod, pod mostem tutaj.
No stąd mnie wyciągają.
A tam coś jest na A.
Pod, pod mostem,
Bo
Perma spota ma.
pod mostem jak się gdzieś tutaj ustawi, no to na spocie będę.
Pasywie.
Ma,
Podjechali mi pod miasto, nie?
Ja mogę wyczyścić te manty, nie? Bo...
Manti nie stoi tu?
No, ale Mati Mati nie powinien tu podjechać. jak ma
Nie, tu nie ma, tu nie ma, bo bez spota sobie.
Tutaj już spota miałem.
Ja mogę nawet tu podjechać.
No to Mati jest gdzieś tutaj.
Ona jest tutaj.
No ale przecież wy...
Może nawet to tutaj stać.
Ale wy możecie C S-ami tu na ryj pojechać i jednego na snajpie zostawić, no i...
No tutaj być
Ja, ja chieftainem zostanę na snajpie.
To ja
Ja minus osiem.
Ja
Nie, wyjebane tego chieftaina, przecież wszystkie chieftainy... Leoparda mamy na snajpę, P T W.
A właśnie, Leoparda, no.
To co robimy?
No, trzy C S jadą pod...
Leopardem stąd
Tutaj, tutaj, jedziecie
Tak, pod mordę.
Ja nawet spota, ja nawet spota
pod to, gracie pod to.
Woli mieć tam.
jeszcze nie mam. W tym miejscu spota nie mam nawet.
Tylko nie gęsiego, żeby go ktoś nie dostanie, to kurde.
To Anti tutaj możesz w sumie.
Mam spota,
Jak
Woli tu, no, woli tu bardziej.
czyli Manti tutaj jest.
To to Ebr.
A w sumie
Ej, nie spotujcie się tymi chiefami, nie? Niech tylko powiedzmy jeden na wieżę gra.
Nie.
Tak?
To Anti tutaj będzie jednak.
Ej, on w linię, w linię zajebał, w linię zajebał.
Jesteśmy bez spota, jesteśmy.
No to niech tylko Peter pikuje, nie?
No. Bądźcie po prostu gotowi, żeby zrobić ruch. Więc podniesie im info dacie.
C S-ami nie mamy spota w ogóle.
Nie, nie mamy C S-ami spota.
Jeszcze dojeżdżajmy tam.
Nie mieliście tej mantikory, kurwa?
Tutaj będzie gdzieś.
Jesteś pewien?
Manti jest tutaj, w krzakach.
A, a C S-y widzieli, czy nie?
no tutaj jest.
Nie.
Nie, nie widzieli C S-ów.
Chiefów też nie widzieli.
Poszło z dziesięć blind.
Ej, dobra! Możemy ruszyć.
Spota tutaj dostawałem.
Nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pięć czołgów może być w mieście. Musimy zabi- to przejąć dwo- trzema, resztą grać tu.
Chief na open.
Ja, Kacper i Strzelę gramy tutaj na tego, czy w tej na reszta dusi do końca to.
Ej, pocelujcie, ja spróbuję tego gościa wkurwić.
Nie, nie spotuj się. Strzelę, bo spot dostajemy.
Chyba
Ale H P rozdać, Peter.
No dostajemy.
Łapcie sobie drzewko ładnie.
Nie się spotować nic.
To jest jeszcze chieftain.
Nie wiem, czy my to zajmiemy trzema.
Ebr?
To więcej, nie mówię, że niech tam więcej idzie. Kacper, jedź tam jeszcze.
Kurwa, słabo ten damage daje się w tego Ebra. W ogóle nie byście gotowi na to
Ja sobie przestrzału nie
Musimy jechać, bo mamy
Jedźcie tu, musicie to zabić.
Jedźcie, jedźcie, jedźcie.
Mordę im.
A mógłbym tak podjechać kółko jebnąć, czy nie?
Z jajem.
Dobra, trzema to przejmiemy.
Ej, mleko, mleko weź to.
E, Akwa.
Na lot K D.
Dobra, git
Eber.
Weź tu Peter.
Mam spota.
Uważaj.
Cały czas tu wjeżdża.
Nie,
Musimy go złapać teraz.
Fajnie jakbyście jakoś mogli w bok wieży dawać tymi C S-ami.
No, no ja niby tu mam przestrzał.
Manti, Manti, Manti! Halo!
Ej, podbicie ich pod mordę.
Ebr we mnie wiedzie, dajcie webra.
On we mnie, on we mnie, on we mnie strzeli.
Dobra, to.
Nice, nice, lol. C V S-a nie masz siódemka.
No nie mam.
No, no i widzisz i teraz kurwa to. Na lajcie zawsze będzie C V S. Możemy powoli się tradować w tym mieście, nie?
No, tradujemy się.
się.
Na plus na razie.
A nie moglibyśmy
Ten, ten Eber tu przyjedzie, bo on tam pojechał.
Tu jest siódemka jeszcze.
Możemy, to dobry pomysł. No, ej, wszy wszystkie S S-y wiecie tak i mówi wiecie w miasto.
Nice.
Słyszycie?
Tak. Tak, jedziemy, jedziemy.
Leopardem dajesz te konie, nie? Ten mecz jakiś?
No coś tam robi.
Dziękuję.
Amadeo nie mógł, jak dostałeś spota, mogłeś poczekać przez rotację.
Metr ruski?
Ej, bo od prawej uważaj, ty tam trzymaj.
Czekajcie, ej, City tam na spokojnie, na spokojnie, C S dojadą i będzie ten.
Sami wiecie tam gdzie Kasper.
Uważaj, uważaj, ej, coverujcie
Gustlik, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
No Gustlik, kurwa. Oni jadą. Oni wpierdają się we mnie.
On jest na open od was.
Ej, piec mamy w mieście. Rozlejcie się na tej tej jakoś.
C S-ami wiecie w to po prostu.
Nie, nie, nie tak naokoło, jedźcie, jedźcie.
Peter kapi tego na tysiąc możecie.
W mieście jak się rozle... Gdzie on tu cztery chieftainy jest? Miało być tam więcej. To oddychacie?
Pany, to zabijmy, kurwa, gadajcie tam w tym mieście.
Cofnijcie stąd.
W mieście to jest lipa. Bo miało tam więcej chieftainów jechać, a pojechało mniej.
Bo git tylko się rozlali, bo na close podjechali.
Dzięki, Kacper.
Nie, nie na close. Dwa czołgi podjechałem na close.
No właśnie, z trzech.
I tylko, i tylko trzy czołgi podjechałem na K zero.
No, a ile tam miało być, kurwa?
No miało być trzy.
No, miało być
Nie, trzy miały być od lewej.
Ej, chill, a da się w City?
Ja Peter i strzelę.
Bo jak nie, to możemy tego lighta wyczyścić, może w tych dawać.
Wyście wjechali tutaj i skapowali jakoś.
To jest ten tam.
Jest light, dawaj na kapę, dawaj na kapę.
Spokojnie jeszcze close.
Ej, jest K P kowo, teraz wyrównamy.
To jest close.
Leopardem kłaść to cały czas, nie?
Tylko tutaj stąd biją, uważajcie.
Wyjedzie.
To ja to jadę, bo ja mam.
Light, light.
Tu dwieście czterdzieści jest tej od prawej.
Dasz Leopardem,
Chodź tu, chodź tu, Skitu. Ile, ile poszło? Okej, nie jesteśmy na hita. On z krzaka
Ja jestem teoretycznie.
Nie miałem puszować.
Schowaj się tam.
To do... Jak W.
Chyba że...
Light?
Light, light.
Nice.
Do, dojdę z wąsa się skapują.
Leop Leopard nie gra tutaj?
Tu masz budynek Skittles, możesz kapować.
Za, za tym co ja jestem nie zdekapują nas, chodź. Chodź do nas, Skitu, bo tam się możemy zabić.
Koń, kurwa.
We mnie strzelił, jest git. Za, jak go zabijesz leopardem, to nikt nie zbije. Zabij konia.
Nie piguś.
Skittles, sklej się tak jak kurwa siódemka, Skittles! Sklej się jak siódemka!
Nie mają bicia.
Do przodu, do przodu.
Nice.
Trzy.
Daj gąskę temu.
Daj mu gąskę i jedzie.
Koń, koń.
No tak, no ta gąska jest git.
go.
Podjechać.
On i tak nie dojedzie.
Nice.
Jest git.
Od meta się kryć.
Ja pierniczę. To jest dobre.
Akwarysty i ten gościu to podjechał tutaj, po to przyjechaliście.
zjebaliśmy tak miasto, że to jest szok, nie?
Dali, daliśmy się tu złapać na tę górkę tych, tych, tych chuj, kurwa.
Ale my nie mówimy o C S-ach. Jak C S do, dosłaliśmy, to już była panika, bo żeście w mieście posłali pizdę.
Nie, tutaj Chieftainy
Wy, wy w mieście mieliście równą walkę tak naprawdę, nie?
Tak, mieliśmy podjecha- podjechać w, od lewej tylko we trzech. Powiedziałem strzelę, Peter i ja. A reszta miała jechać tam.
Ale tamte chiefy sobie zajęły przestrzał na lewą stronę, bo od prawej był, tam było od tej strony miasta więcej tamtych chiefów, nie? I w